Medium to ja się czuję aktualnie, nie? No, czuję się średnio, nie będę ukrywał, dopiero wstałem, ale to w sumie dobrze, to jakby jest okej, tak? It's okay, it's okay. Mogę sobie kliknąć meditate, nikt jeszcze nikogo nie zabił. Mam wrażenie, że to jakaś bomba za chwilę może się pojawić, więc zagramy jakoś tak. No nie będę się tutaj za bardzo nad wszystkim rozwodził, prawda? Jestem tylko wychillowanym ziomeczkiem, który sprawdza, czy ktoś nie zginął w WGZ. Jeszcze dzisiaj z nami jest dzień dobry. No i co, idziemy dalej. Okej, drugi teleport już mój by the way w tej grze. Pierwsza gra dzisiaj, jestem już teleportowany dwa razy na dwa możliwe transportery. Ja nic nie mam do moich fanów, pozdrawiam ich bardzo gorąco w tym lobby, nie? Ale jak coś to gry z wizami, to dzisiaj miały być gry ze streamerami, nie z wizami. No i co, pokażesz mi coś? Pokażesz mi coś, czy nic mi nie pokażesz? No, a on jest o. Peciu, co masz do powiedzenia na ten temat?
Na jaki temat?
No na temat killa, którego zabiłeś w adminie.
A gdzie jest admin? Ja pobiegłem ze skana, pobiegłem na dół mapy i poszedłem kręcić tym kółkiem.
Gdzie jest admin się pytać.
No gdzie jest admin? Pierwszy raz gram tą mapkę.
Pierwszy raz grasz tą mapkę,
<laughs> No tak, no. Znaczy dobra, może z trzeci kiedyś grałem.
Chcecie jakieś info?
Ja jestem przy kółku, nie?
Ja wiem coś, bo ty Mangetsu teraz wychodziłeś z dekontaminacji dolnej, nie?
Wodę pompuję.
Tak, i to ciało już tam leżało. I podam dwie w sumie informacje.
Dobra,
A na pewno VGZ nie zabił i na pewno ja nie zabiłem.
Pierwsza jest dosyć fajna, bo mam modyfikator Sleuth i wiem, że Flotar jest janitorem. Był janitorem.
Ej, a ty Miley się nie trzymałaś
No to dobrze, to Neutral go zabił.
Tak, więc musiał Neutral go zabić. I druga sprawa to jest to, co mówię, że Miley właśnie tam chodziła do biblioteczki, myślała, że jej nie widać. Wózek wystawał nam dekontaminacji, Nexe też to pewnie widział.
tak, Tak, ja to widziałem.
Z górnej deko.
Ej, było coś takiego, to prawda?
No.
Aczkolwiek dam sobie uciąć łapy, że to Peciu zabił.
Ja z Mylin zrobiłem serwis tego
A chcesz skończyć bez rąk?
No nie, już nogi nie mam właśnie.
Słuchajcie, ja z Mylin się mijałem generalnie przy Electricalu.
No chyba, że Grino nie wiedział, o co chodzi, nie? I mnie zbejtował. No to będzie źle.
Ja właśnie podjechać do biblioteki, żeby zobaczyć, jak to powinno się zrobić.
Mandziu, a ty byłeś w labie?
Na
W sensie w specimenie, w specimenie.
Tak, tak.
Nie, Mylin siedziała pod biblioteką, więc...
Dobrze to przekminiłeś. Prawdopodobnie to zrobił Peciu. Wszystko na to wskazuje.
A wracając do twojego pytania,
Totalnie tego nie przekminiłem, ale ktoś mi powiedział.
Bo ja widziałem Nexe i nie wiem, kto się w kogo zmienił.
czemu jestem w ogóle podejrzany?
Sugerujesz, że jesteś medium i duch ci pokazał Pecia.
Ja skąd wiedziałeś, Bladi?
Dobra, Bladi, przymknij mordę na chwilę, kiedy ty mnie widziałeś? Bo ja w specimenie nie byłem, byłem w korytarzu za specimenem i wtedy mnie zamieniło
Czy Bladi ma 300 IQ?
Bo, zamieniło, teleporter.
Ja w ogóle chciałem pozdrowić transportera, który jest ewidentnym k***anem. Normalnie pierwsza gra, dwa teleporty w 30 sekund, piękna sprawa, nie?
Bo ja myślałem, że to jest morphling, wiesz, bo stałem, robiłem sobie te układanki w specimenie i stał Mandzio
Proszę bardzo, Nexe, wiesz, że cię lubię.
No to jeżeli gdzieś...
i nagle stał Nexe i myślałem, że to morphling.
Nie, no to jeżeli... Nie, no to jeżeli na... To ja raz, nie, dwa razy się zamieniłem. Na samym początku gry zostałem zamieniony z Nexe, a potem byłem ponownie zamieniony z Nexe.
No. Z Nexe.
Czyli to robi Bloody.
Czyli, ale nie, czyli jeżeli widziałeś trzeci raz, jak Nexe się zamienił,
Nie, ja nie wiem, że trzeci raz to widziałem, nie mówię,
Dwa razy, drugi raz ze specimena.
Ej, dobra, Nexe, gdzie ty mówisz, gdzie jest ciało?
Ja Nexe wierzę.
No w adminie, W adminie,
Nexe, gdzie ty mówisz, gdzie jest ciało? To ja w ogóle nie byłem w adminie.
No ale stary,
ja przyszedłem z laboratorium, ja przyszedłem nad office'em i pobiegłem do tego, kręcić kółkiem.
Nie mamy jednego impostora, tak jak
Medard, mogę się ciebie trzymać teraz?
Nie mamy janitora.
Tak, jak coś,
no.
Dziękuję.
Ale nie zabijaj
mówi raczej prawdę i to jest A pytanie mam, ten Doomslayer nowy tą zabija, jak zgadnie, czy tylko zgaduje ma punkt?
Nie.
Właśnie zabija. No,
nie zabijaj mnie!
Dostaje jakby punkty, że nie zabija tej osoby.
It's alright, it's alright. Dobra, ale to jest aż tak prosto tego medium trafić, czy Bloody jest normalnie jakimś geniuszem, a ja jest naprawdę, jestem troszeczkę tylko zaspany. Zjadłem przed chwilą fasolkę po bretońsku, szczerze była bardzo dobra, no i nie będę ukrywał. Dobrze się czuję po zjedzeniu jej, prawda? Okej. Mr. Duch. Gdzie ty idziesz? O, nie dowiem się, gdzie jest Mr. Duch.
Co tam?
Wydaje mi się, że kliknąłem Fantoma w tej rundzie.
Gratulacje, gratulacje użytkowniku.
Kucu tak z 8 sekund temu do 10 umarł.
Na światłach czy po światłach?
Oj, nie wiem gdzie umarł, ale wiem, że tak jakoś tak.
Albo był przycisk czy ciało? Albo
Ciało.
Jakbyś mógł powiedzieć. Jakbyś mi jedną rzecz powiedział, bo ty tam dłużej krążyłeś, nie?
No.
Pamiętasz w miarę wszystkie osoby, które wchodziły?
Nie, ja pamiętam, w sensie był Bloody na
AB na pewno
Bloody później przyszedł, tak.
Co?
Tak.
Co, Kamilek?
Ja później przyszedłem.
No, że byłeś.
Bloody później przyszedł, ale w teorii mógł wentować, bo tam jest wenta.
No tak, no
tak, to byłem. Naprawiliśmy światła ja, Kucu i Bloody. Potem jak wybiegaliśmy, był tam jeszcze Kamilek, był tam Tajemniczy, nie wiem, ktoś jeszcze, ale nie pamiętam dokładnie.
Gdzie był frag? Gdzie był frag? Gdzie był frag?
Frag jest na O2 na drzewku dosłownie.
Dobra, ja mam...
To Nexe jest O2.
Dobra, ja mam bardzo
ważną
Zrobiłem taski, wybiegam już.
No tak,
No aha, zrobiłeś taski, ale tam zostało ciało na tym O2.
A, to tam jest ciało, to nie wiedziałem, no.
Move Bloody, move Bloody.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że AB i Kucu są 100% clear.
Fajnie.
Dzięki Bloody Traperze, że potwierdzasz nas.
Dobra.
Nie ma problemu, AB, weteranie.
Medard, mam pytanie. Czy wydawało ci się, że Mangetsu jak się do nas przykleił, to tak jakby wybiegał od strony tego wenta pod elektrikalem?
Nie skupiłem się, ale wydaje mi się, że nie.
Ale słuchaj, to jest właśnie problem. Ja nigdy nie byłem w specimenie w tej grze.
Ej, co do Bladego jesteś 100% pewny, tak?
Nie rozumiem.
No ja myślę, że Blady jest gitem.
Ej, to prawda, ej, WGZ był w tym O2, to prawda.
Bo przyszedłem od dołu w momencie, kiedy
Głosujcie na chwilę na WGZ.
Aczkolwiek nie głosujmy, ja bym nie głosował.
Jest jednym, drugim jest Peciu, a trzecim jest Miley.
Okay,
tak
dobra, Ja jestem pewny i nie, jestem pewny Pecia na pewno, z WGZ bym stosował mocno po prostu.
czemu się w tym momencie
Nexe może nie być medium.
No mogę nie być, ale mogę też być, prawda? Mogę też być.
Strzeliłem w niego po prostu i nie był, no.
Kłamiesz? To jeszcze w pozostarcie rundy w
Nie no, żartuję.
No to dobrze, nie? A ja nie żartuję.
Przepraszam mordy. Dzięki, dzięki.
Ale oro, dobrze, +1 mandzio.
Witam Kamilka. Ja zaś ci fani! Niech coś przycisk zwalnia, się nie dowiem, kto to zabił, tak? Homie! Homie! No który? Pokażesz mi?
Czy da się zmniejszyć czas trwania tego reaktora, żeby trwał krócej? Bo w sumie to, że trwa tak dużo, sprawia, że chyba każdy ma trochę w niego...
Nikt w ogóle tam nie biegnie.
Może
No, nie da się, nie, a czyli da się, tajemniczy może to zrobić, ale ja nie mogę.
Tak.
No bo ja bym zmniejszył reaktor na takie 30 sekund, to wtedy każdy się zesra.
A ile jest domyślnie?
ile teraz
A ile jest domyślnie?
Z minuta.
Meda.
To połowę zmniejszamy.
To można
Kto mówi do mnie, no?
Ja mówię do ciebie, czy tam ktoś był na kamerach, czy nie?
Ale
Miley.
Ja byłam na kamerach i widziałam Bladiego, Obliczalnego i Nexe razem.
Gdzie jest frak? Gdzie jest frak?
Dobra, nie
Frak jest pod prawym reaktorem.
Prawy reaktor, no.
AB był snitchem. Ktoś naprawiał w ogóle ten prawy reaktor, nie wiem kto tam był teraz.
Tak, AB był snitchem.
Na prawym byłem ja.
Dobra.
Najwidoczniej.
Ja z tego fraga mogę Kamilka oczyścić.
A ja mam pytanie do obliczalnego.
Niestety, zdziwię cię Bladi, ale nie.
Co tam robiłeś, kolego?
Ja byłem z Bladim, zostawiliśmy Pecia na lewym reaktorze, po czym widzę na tym liczniku, że on w ogóle nie klika reaktora, co nie?
Ja klikałem na początku, ale nikt nie trzymał z drugiej strony.
Ja mam lepsze pytanie. Czemu Majlin poszła na kamery? Czemu Majlin poszła na kamery, kiedy był reaktor odpalony? W sensie po prostu, wiesz, reaktor jest odpalony przez parę sekund.
Bo z wózka ciężko jest dosięgnąć do reaktora.
Nie, no bo wiedziałam, że kto inny to ogarnie i chciałam zobaczyć.
A jak wszyscy będą myśleli, że ktoś inny to ogarnie, to co? To wybuchniemy.
Możliwe, ale uczę się.
Ale to prawda, coś jest przy Miley, coś jest przy VGZ i Peciu, coś z tej trójki.
No Peciu na pewno zabił Greeno, tego jestem pewny.
Zabił czy nie zabił?
Zabił Greeno, no.
Nie zabiłem, ja nawet nie byłem wtedy, jak mówisz o tej pierwszej rundzie, to nawet mnie tam nie było.
Ja od pierwszej rundy bardzo mocno stosowałem Nexę, ale tak tylko ja i nikt tego nie słuchał, a nagle Nexe dostał 3 głosy i to w moich oczach oczyściło Nexę, dlatego już nie głosuję na Nexę.
To prawda.
Ale dalej...
Tak, dobra, to słuchajcie, jak już... Dobra, czekaj chwilę, jak już Bladi świetnie wydał moją rolę, ja chciałem powiedzieć, że AB, który ma 1200 godzin, jak już zobaczyłem jego ducha, no to pokazał mi, tak pomiędzy wentem mi zaczął AD robić, a obliczalnym, nie? Ale nie wiem, czy to wskazywał wenta, czy obliczalnego.
Ja zrobił go Peciu.
No nie, czemu ja?
Obliczalny czy
Jak naprawiałem reaktor, byłem na lewym reaktorze.
Za drugą rundę.
Ja byłem na lewym.
Rundę z Bladim spędziłem.
Ale czemu za drugą? Ani w pierwszej, ani w drugiej, ani w trzeciej. Ja nie byłem nigdzie nie byłem przy killu i robiłem taski cały czas.
Jeśli Nexe faktycznie jest medium, bo to oczywiście jest pod znakiem zapytania jeszcze, to WGZ i Miley wtedy na 100%.
Bladi, ja ty w ogóle zapomniałem,
No jakby pamiętajcie, że Mangetsu mówił, że nie mamy impostora, nie? Więc jakby jest gra trochę wolniejsza, ja bym mu zaufał z tym, co mówił. Mógł, zazwyczaj by to zrobił, jakby mógł.
Runda.
Zrobię tego taska ostatniego. Poczekamy sobie tą chwilę z tym meditatem, ale szczerze dziwny jest ten medium. Witam, witam, Mr. Magnet, Smiling, Medard, na K. Dobra, już taski mam zrobione. Już wyłączę te komsy i mam wrażenie, że za mną ciągle biegnie. Oczywiście czwarty teleport na 5 możliwych został wykorzystany na mnie. Pozdrawiam każdego fana. Pozdrawiam, pozdrawiam. Się nie dowiem kto.
Teraz naprawiać komsy, chciałem najpierw zrobić komsy, żebyśmy widzieli, kto tam w ogóle biega.
Ja też, ja też.
Dobra, Dobra, spokojnie, to możemy wyczyścić osoby, których tam nie ma. Jestem górna dekontaminacja. Kto stoi obok mnie w górnej dekontaminacji? No przed górną dekontaminacją, przed kiblami.
A to nie tajemniczy? Ja tajemniczego mijałem, jak biegł w stronę laba.
Jak były... Nie, jak
No na wyłączonych ciałach, teraz,
Dwie osoby tam wchodziły, ja wchodziłem z Nexe.
Kto stoi teraz przed górną dekontaminacją przed drzwiami?
Że we dwójkę wchodziliśmy z Nexe.
Ale jedna osoba
Ale co ty ma? To ja jestem stary po lewej stronie mapy teraz, co ty do mnie mówisz?
Jedna osoba stoi teraz.
Okej, Nexe troluje.
Nie.
Nie.
Jestem przy wejściu do elektrykala, pozdrawiam.
A Nexe, ty do Wenta się nie bo dwie osoby na komsach wchodziły.
Nexe jest git.
Okej, w takim razie, jeżeli teraz Nexe... Nie, Nexe teraz troluje pod jakimś kątem, ale...
Bo mówię ci prawdę, gdzie jestem.
Kto jest w labie, kto jest w labie, kto jest w labie teraz?
Ja byłem.
I gdzie... Dobra, Kamilek, i gdzie stoisz, jak klikniesz sobie tab?
W tym momencie... A nie, teraz storage skończyłem, ale byłem w labie.
Dobra, to kto jest teraz w labie, kto jest teraz w labie, teraz w labie?
Ja jestem pod labem przy dekontaminacji.
Pytałem się, kto jest, no to ty jesteś.
Przecież mówię cały czas.
To ja z tobą jestem, nie jesteś z Nexe, jesteś ze mną teraz.
Ej, okej, dobra, czyli zostaliście
To ja troluję, by the way.
Pewnie tak.
WGZ.
Dobra, nie, bo ja całą rundę, biegałem przy Nexe, więc w takim razie wy zostaliście zamienieni w momencie, kiedy były...
Bo to na moich oczach było,
Czy ty jesteś po wiatrze, WGZ? Ja cię nie widziałem przez 20 sekund.
No dajcie obliczalnemu powiedzieć.
No właśnie, bo obliczalny się trzymał z Bladim, no.
Ja z Bladim się trzymałem, ktoś na słupie go zabił, przy mnie dosłownie.
Pokazał mojego powa.
No ale super, w sensie. Go zabił, Bo pojawił się przy mnie trzeci typ i do storage'a wszedł do Venta, ktoś ze mną to widział.
no nie wiem, czy tak super.
Jeśli to byłby super, jeśli poszedłby do Venta, no to nie mógłby to zrobić super, bo super nie może do Venta.
Super nie wentuje, no, super nie wentuje.
No to nie, miałem wrażenie, że ktoś się po prostu nagle mi pojawił.
Ja też widziałem, jak to ciało się wywala, tylko no nie widziałem tam.
No ja generalnie...
Ja też to widziałem generalnie.
Ja jeszcze chciałbym przypomnieć o tym susie, że eybi pokazywał mi albo Venta, albo obliczalnego, ale ja nie wiem, czy on pokazywał obliczalnego, ale taki duży sus.
A to nie był bait właśnie? To nie mógł być bait?
Nie, to nie był bait, ale
Mi się wydaje, że super tego nie zrobił, bo wchodziły dwie osoby do tego, do storage'a i potem była tylko jedna. To albo wtedy by zniknął, albo zwentował.
Ja to mogę jeszcze skipnąć, jak mamy dwóch killerów out?
A nie wiemy, czy mamy.
Mamy, no Mangetsu powiedział, że jest jedna osoba, jestem pewny, że Peciu zabijał.
Nexe clear.
Więc jak Peciu zabijał, no to jest 300% szans, że mamy w tym momencie maksymalnie dwie osoby zabijające, prawda? Ale spokojnie, spokojnie, prawda? Najważniejsze jest to, że 5 teleportów na 5 możliwych zostało wykorzystanych na mnie. Just amazing, nie? Dobra, widzowie, szczerze, jakbym w tym momencie poszedł grać z wami, nie? To jedyna różnica, jaką byście zobaczyli, to fakt, że w lobby nie byłoby Mandzia i Bladiego, przysięgam. <laughs> No zobaczmy.
O co tu chodzi? A, pokazała mi. No, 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 no. O. No i kto cię zabił? Kto cię zabił? Pokaż, show me. Kamilkek cię zabił? Kamilkek. O, Kamilkek. No to ja ufam, nie?
Miley nie żyje,
Kamilkek, co zrobiłeś Mylin? O, kurwa, Kamilkek to właśnie umarł, aha.
Kamilek
Mam dla was też przykrą informację.
Ups.
Mamy jeszcze wśród tutaj kolegów Juggernauta i Morphlinga.
No to Morphling, ej. No dobra.
Juggernauta jeszcze mamy.
Ja to generalnie jako medium widziałem ducha Miley, która mi pokazywała Kamilka, nie? Ale Kamilek właśnie umarł, <laughs> więc ja jestem clueless w tym momencie.
Pamiętaj, że duch może ci też źle pokazywać, jeśli jest zły, nie?
Mandzio, a od kiedy ty zbiegasz do Office'a w pierwszej rundzie? Tak
Jeśli go szeryf odwalił na przykład.
Jeszcze raz?
Od kiedy zbiegasz do Office'a w pierwszej rundzie?
No nie wiem, w tej rundzie tak zbiegłem.
No właśnie tak zauważyłem, że tak jakoś dziwnie. Bardzo dziwnie.
Nexe z Mandziem znowu was przenieśli teraz, jak Nexe był w elektryku?
A, byłem przeniesiony.
Okej, dobra.
I sobie fajnie wyszło, bo sobie skończyłem download i zrobiłem sobie upload.
Ja to myślę, że to może być Mangetsu ogólnie.
Okay, dobra.
No to nie ma supera.
Nie
Tyle informacji ci sprzedałem, dalej uważasz, że to mogę być ja, no nie
No obliczalny, ale sam obliczalny jest sobie trochę sus.
Tylko, że Mangetsu, tylko to jest śmieszne, że Mangetsu <laughs> niekoniecznie musi być traperem, tylko może być tą nową klasą i sobie zaobserwował, że ktoś może być, <laughs> ma jedną z tych 7 klas.
Ktoś go nie podejrzewał?
No nie wiem, ja tak, dla mnie podejrzenia są na VGZ, na obliczalnego, no i potencjalnie na podwójną grę Nexe.
Dobra, to teraz powiem ja ze swojej strony, że tak jak była runda, w której znalazłem ciało w O2, no to tak samo jak Patmas teraz na mnie najeżdża, no to w momencie, kiedy ja tam podchodziłem, a Patmas i tak krążył dookoła, no to wiadomo, Nexe, jeżeli był w miarę czysty i nie zachowywał się w jakikolwiek sposób dla nikogo podejrzanie, no to on tam potem wyrzucał śmieci.
Nexe, a ty wytłumacz tego fraga, bo ty widziałeś tego, on był przy tobie, ten Kamilek, jak ty wciskałeś przycisk?
Nie, ja to wyglądało tak, że po prostu widziałem ducha bardzo długo, no i Mylin pokazywała mi Kamilka przez jakieś 5 sekund, no ale pobiegłem do przycisku i nagle klikam przycisk i patrzę, że Kamilek umarł, więc musiał umarć sekundę temu.
Co się u ciebie działo, bo ty jakoś tak roztrzepany jesteś tajemniczy.
Ja teraz biegłem z kilkoma osobami.
No ale teraz, a ogólnie?
No teraz tak, no.
Dobra, głosuję na najbardziej podejrzanego w takim razie.
ogólnie, no
Ja VGZ.
Dla mnie pozostaje przez to, co zrobił
Zróbmy może taski do końca.
No ja zrobiłem.
Ja skipnąłem to, ale El Presidente wolał nie.
Chłop skipuje, niesamowite, co nie. Uważajcie, może mieć mały cooldown już. Siema. Ten Juggernaut to mi się śni po nocach, jak o nim usłyszałem. Ja się boję, że chłop ma napierdzielony jakiś mały cooldown, czy zaraz sobie zbije cooldown do 10 czy 5 sekund i będzie źle. No dobra, no to w takim razie obliczalny czy Patmas, no.
No to Patmas, no ja
Ale nie, no
Czy coś kliruje Patmaza, tak zapytam.
No, w sumie to nic, ale przypominam, że Amy pokazał mi obliczalnego.
No ja wiem, ale kurwa, a ja nie wierzę trochę w twojego claima tego medium, tak szczerze
No to
Ja bym w to wierzył, wiesz, Mandzio,
mówiąc.
Ja też, ja będę do obliczalnego wtedy.
A jest jeszcze Morphling, czy myślicie, że umarł?
Ja w poprzednim głosowaniu starałem się udowodnić moją niewinność.
Ej, ale wy jesteście pewni tego WGZ-a, bo moim zdaniem WGZ mógł nie zabić.
Ej, czekaj, Mandzio, przecież ty mi clearowałeś wcześniej. Dwie rundy temu mówiłeś, że Patmas to
A, no tak, no bo dostałeś głos na siebie, no tak.
Aha.
No nie, no ja przecież się trzymałem z Nexe ileś tam czasu w sumie.
Dobra, coś to Medard masz przycisk jeszcze, co nie?
Mhm.
No to tak będzie trzeba zrobić.
Nexe, albo nie wiem, może nawet Mandzio.
Ty, a jeżeli to jest taki zamarynowany egze do samego końca, to...
A może na przykład...
Teraz mnie zniechęciłeś do głosu.
Możemy też skipnąć tak naprawdę, bo dobra, ja to osobiście skipuję, bo moim zdaniem mamy i tak dwóch z głowy, na pewno jeszcze WGZ wyleciał, ale WGZ mógł być złym wotem. A, skip sobie, bo prezydent zadecydował, tak?
To już jest...
Kurwa, to już był koniec.
ktoś na Patmasa kliknął.
No ale no kto Patmas? No.
A jak jest Jesterem na przykład?
No to będzie dobry Jester mój.
Dalej gramy. Czy Patmas może zabijać? A jak nie Patmas, to kto? No dobra, zostawiam ich jako dwójkę, tak? Poszli razem, Medard idzie do nich. Jest reaktor i trzy osoby są w specimenie, co mi się totalnie nie podoba, bo to oznacza, że muszę tam koniecznie iść, jedna osoba trzyma. I niestety jest to magnet, który jest clear, jeszcze nikt nikogo nie zabił. Pójdę to naprawić. Nie pójdę tego naprawić, Medard!
No nie.
Kurde.
Bóg to był?
Arsonis był.
Ale ja specjalnie ci Nexe stanąłem obok tego wenta, bo Więc nie chciałem stać na tym wencie.
Nie, ja mam defeat na ekranie.
Stanąłem specjalnie obok, żebyś nie pomyślał, że to
chyba,
A no to może, może różnica powów, wiesz? No i co? Będzie dane mieć? Medium? Mogę gadać z duchami, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, ktoś już kogoś zabił? Czekajcie. No z 5. O! Dawaj, dawaj. No nie! Dzień dobry!
Witajcie.
Jestem prawie pewny, że Grino mógł self-reportować. Znaczy, trzeba zgłosić przycisk.
Ja jestem teraz przy tajemniczym. Czemu mówisz Nawcia?
<laughs> Nie wiem.
Ja jestem przekonany, że tego nie zrobił Ortiz.
Ja wszystko widziałem, dlatego pobiegłem do
A, dobrze, to przepraszam, to przepraszam.
Kamilek sprząta, a prawdopodobnie na 90% jestem pewny, że Mangetsu odbiega od ciała.
Co ty, Ortiz, masz taką mordę wypchaną? Czy kolega wpadł do ciebie?
Poczekaj, poczekaj,
Czekaj.
Panie kolego!
Kamilek posprzątał przy lodziku pod elektrykalem ciało i Mangetsu na 90% zabił.
Oj, oj,
oj. Oj, oj, i od razu
No to chyba jednak złe informacje.
No chyba jednak nieprawidłowe.
Albo Patmas, nie, widziałem obu.
Nie, Patmas Po prostu
No nie, no gdzie? Nie.
I został inny ten. Dobra, czyli mamy Kamilka i
Na pewno Kamilek posprzątał, a Mangetsu
Nie, Kamilek
Nie, nie głosujmy na niego, bo on tyle razy jesterem był, nie ryzykujmy.
No.
Jeszcze
Ej, no to właśnie nie może być znowu, głosuję na Kamilka.
Nie, no,
Ja bym zaryzykował.
Nie bronię go, nie bronię.
Ja się zgadzam, +1.
No co?
Nie słuchaj.
Głośniej, więcej, szybciej, głośniej, więcej, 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 więcej osób, więcej chaosu, więcej chaosu, więcej.
Nie głosujcie na Kamilka, on jest
Co Kamilek, co chciałeś
Kamilek, Mangetsu, Flotar. Wyjaśń, znaczy
Pewniaczek, daj Jestera, farta do Jestera, ja bym tak pograł Jesterem.
Znaczy on nie.
Brakuje tego, jak była dyskusja i było 15 sekund i trzeba szybko zagłosować. Było dynamicznie, a nie, że tak od razu każdy powoli głosuje.
No i a, jednak był Jesterem.
Dobra, to Mangetsu kolejny myk z Nuggetsa odruchowo.
Znowu był Jesterem?
Byłeś
nie był Jesterem, no był janitorem.
Nie, janitorem był i strzelał, albo został przez Fortelera trafiony, a Mangetsu jest kolejnym, bo Grino go wyjaśnił.
albo sam strzelał po prostu.
Szybko!
To tylko ty mówisz.
Znalazłem zielone ciało na wejściu do ofisa. Nikogo nie widziałem po drodze.
Office.
Ale zobaczcie, Grino jako jedyny znał prawdę mroczną i teraz go wyjaśnili.
A którym wejściu do office'a? Prawym czy lewym?
No właśnie dlatego specjalnie go zabito,
Po lewej stronie, po lewej stronie.
On coś wiedział.
No wiedział, że ty Nagetsu zabijasz podobno.
Został wykorzystany w wojnie politycznej, żeby po prostu mnie wygłosować. To było specjalnie zagranie
A trzecim jest Flotar, bo
A kogo on oskarżał?
Nie jestem Bloody impostorem.
A kogo oskarżał Grino?
Kamilka wygłosowali, bo często był jesterem i tylko tyle.
Ej, kogo Grino oskarżał? Powiedzcie mi.
Potwierdzi Bladiego?
Ojeju, ile osób mnie nie potwierdzi.
Tak? Dobra, dobra, cisza, cisza. Kto potwierdzi Bladiego, niechaj się odezwie.
Mandzio, jeszcze tak tutaj nieładnie się zachowujesz,
Nie no, spokojnie, nie wyrywać się, każdy po kolei.
Ja potwierdzam.
Ej, dobra, powiedzcie mi jedną rzecz. Kogo oskarżał Grino wcześniej?
No Mangetsu.
On mówił, że ja
A, no to ja mu wierzę, ja mu wierzę.
Czy wy słyszeliście w głosie Bladiego, jak prawie automatycznie mu się zrobiła odpowiedź Mandzio, ale od razu na Mangetsa zmienił?
Tak.
No.
Nie, powiedziałem.
Mangetsa.
Nuggets chciałem powiedzieć.
No to kikujemy Nuggetsa, jest impostorem, proste.
Proszę o skipa i uważajcie na Bladiego.
Nikt nie słucha twoich próśb, Bladi jest dobry.
Dobra, dobra.
Dajmy mu odcinek Exe. Bladi nie miał odcinka Exe pewnie, no, nigdy nie widziałem.
Nie, no nie jestem Więc nie ma parcia.
Ja zeskipowałem.
Nie, no tak.
Ja uważam, że Grino miał rację.
Ale zapamiętajcie.
Oho, remis.
O, remis, remis.
Wisisz mi, Mangetsu, wisisz mi.
Więc generalnie
jeszcze powiedział, że mu wisi, że go nie obchodzi.
Ale pamiętajcie, uważajcie też na Flotara.
Lecimy po 2000 subów.
A może nie? Więc słuchaj, tysiące subów. To mi się dalej w głowie nie mieści, naprawdę, że jakby tyle ludzi miesięcznie jakby stwierdziło, że kupię suba u tego idioty. Znaczy, no wiadomo, że gift suby i tak dalej, więc mniej osób niż 2000, ale no sam fakt skali, nie? Jakby dalej dla mnie niesamowite, nie? Nigdy w życiu nie miałem takich liczb. Pamiętam, że maksymalnie kiedyś ile subów miałem?
Ty chciałeś, żebym to kliknął, czy
Ej, nie kłamaliście, Medard jest zły!
Nie. A, no to sorry.
Nie, jestem inżynierem, naprawiłem wam.
Ale możemy
Czy Time Lord wyciągnął Medarda z...
Tak,
Nie, jestem inżynierem, naprawiłem wam reaktor.
Trzymałem myszkę na nim.
Medard.
Nie,
Oj.
O nie.
No i zestrzeliliście
No i nie dowiemy się, o co mu mogło chodzić.
No bo pewnie strzelił w Medarda w inżyniera, no i nie trafił po prostu.
Czyli był zły, no to wam pomogłem.
Medard jest zły.
Nie, on był vigilante i próbował mnie strzelić jako impostora.
Wyszedłem z laba, poszedłem na elektryka miałem task na O2 i
i bez sensu,
Co bez sensu?
To mamy jeszcze raz
Ale ty mówisz, że jesteś inżynierem, czyli jesteś dobry, tak?
dobry.
Na pewno.
Tak.
Okej, a udowodnij.
No przecież naprawiłem wam reaktor w rundzie.
No.
No to musiał być zły jak...
A kim ty jesteś,
Kurde, ty, co
Patrzcie, co wy robicie? No Medard to już jest chyba na 99 razem z Nuggetsem. To już mamy dwóch impostorów.
Nuggets jest czysty.
Czterech mamy.
No, już zadanie mam skończone. Dobra, mogę tu iść chyba.
Dziękuję ci za ten przycisk, dziękuję.
Nie,
dziękuję.
Co się stało?
Dobra, to co, wygłosowujemy tego Medarda?
Mangetsu,
To czekaj, daj mu powiedzieć.
Jednak, a co zrobiłem?
Ja jestem za,
Co się stało?
No Mangetsu jest zły, Mangetsu jest zły.
No dobra.
Ty, bracie, przeciwko mnie.
Bladi, bardzo ci dziękuję.
Co się wydarzyło, Flotar, tak
We dwójkę impostorami i żeś mnie teraz wydał,
Flotar, co się wydarzyło tak z ciekawości?
Słucham? Jestem kapusiem, jestem kapusiem.
A, nie ma problemu. A kto jest drugim?
No bardzo dobrze.
Kamilek był.
Czyli jednak.
O, elo?
Wow. Pięć osób miał.
O co tu chodzi? Co to jest za rola?